Szósty sierpień dwa tysiące dwudziestego drugiego. Ulica Bawarczyków i pomnik Bawarczyków, którzy wspomagali, bronili Torunia w tysiąc osiemset trzynastym roku. Byli to sprowadzeni przez księcia warszawskiego żołnierze z Bawarii. A trzeba wiedzieć, tutaj piszę rok tysiąc osiemset piętnasty. Dla tych, którzy około, zginęło około tysiąca Bawarczyków. Dzisiaj jest rocznica urodzin dziadka księcia warszawskiego, czyli cesarza Karola siódmego. Karol siódmy był wnukiem króla Jana trzeciego Sobieskiego, urodzony w Przemienienia Pańskiego w Brukseli. Tu herb Bawarczyków. Nic nie odnowiony. Pomnik został postawiony w tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku. Upamiętnia również niezwykłą Polkę, Teresa Kunegunda Sobieska, regentka Bawarii, urodzona i koronowana w łonie matki na Wawelu. Jezu, ufam Tobie, wszyscy święci, Matko Boża, Królowo Polski, patronko nasza. Także wspominamy również wszystkich z Dachau. Jezu, ufam Tobie.